Witam serdecznie na moim kanale Lwy. Dzisiaj czytanie na miesiąc maj 2023. Czytanie miesięczne. Serdecznie dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze. I przypominam, że czytanie jest ogólne i nie będzie rezonować ze wszystkimi, tym bardziej, że jest długoterminowe. Proszę nie dopasowywać na siłę czytania do siebie, bo tego, no, bo to i tak nie będzie pasować do wszystkich, także no, tutaj już mi coś bryka, ale się nie odwróciła. I zobaczymy tutaj u Was, z jakiej energii jesteście. Tutaj, czy jaka, z jaką energią wchodzicie. Tu jest podstawa, tu co Wam pomaga, przeszkadza, co odchodzi, co przychodzi, co w głowie, w myślach, w planach. Energia przy Was, z zewnątrz, czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie. I wynik. No, wynik jest fajny, ale dużo ognistości, czyli waszej energii. Bardzo tu się pokazuje dużo ognistości, bardzo dużo. Tutaj nie, no byk nie będzie, ale jest tutaj dużo takiej energii i tu jest wasza lwia energia również pokazana. I energia właśnie jakby dużo myślenia, podejmowania decyzji. Tu szóstka jest w odwrocie. Ktoś chce, ta karta brama w odwrocie, ktoś chce wyjechać, zostawić coś, ale póki co ma to zablokowane jeszcze. Czyli tutaj jest chęć odejścia od czegoś, co już nie funkcjonuje. To jest pokazane, że jest jakaś blokada. Nie możecie się z kimś dogadać, jakieś tutaj podejmowanie decyzji na zimno, na chłodno. Widzę tutaj związki, które się kłócą. Tutaj jest zakończenie związku długoletniego, długiego, bardzo długiego i wejście w energię, wyjście z energii ciężkości, wejście w energię lekkości, radości. No ale tu po kolei jeszcze powiemy. Tu ktoś też nie może wyjechać gdzieś do pracy, a chce gdzieś może za granicę. I tu jest pokazane, że nie możecie się z kimś dogadać.
Dwójka mieczy będzie też mówić, że nie widzicie jakiegoś rozwiązania, albo nie chcecie widzieć jakiegoś rozwiązania, chociaż ono jest. Możliwe jest, że wy się nie chcecie zgodzić na coś. W związkach na przykład. Nie chcecie, bo uważacie, że macie decydujące zdanie na przykład. No niestety taka prawda jest, że ciężko, niestety lwy niekiedy wychodzą z tej pozycji takiej narzucającej, nie uznają sprzeciwów, niektóre lwy, niektóre, od razu mówię, że niektóre, i trudno jest im zaakceptować inne zdanie. Że znaczy się, że raczej osoba powinna mieć takie zdanie jak wy, a jak nie ma, no to jest niestety wróg numer jeden. I teraz jest pokazane, że z tego powodu tutaj, że nie umiecie się dogadać, ktoś się tutaj smuci. Tu jakieś są smutki, jakieś płacze, jakieś rozterki, jakieś takie przykre sytuacje. I na razie tutaj zobaczymy. No i widzicie, ta szóstka się pojawia. Tu jednak ktoś zdecyduje, że będzie chciał jechać gdzieś i wyjedzie. Jest pokazane, że tak, kłócicie się, nie możecie się dogadać, to co już powiedziałam. Jest to, przez to jest ten smutek. Ktoś tutaj nie chce się zgodzić na coś, nie widzi czegoś. No, co jest podstawą? To jest podstawą jest tu brak współpracy. No, jest tutaj właśnie ta energia tej kłótliwości. Rycerz mieczy, no to kłótliwy, złośliwy człowiek, bliźnięta waga, wodnik. Może być, że osoba tutaj pyskata i nie można tu się z nią dogadać. Nie ma tu w ogóle jakiejś współpracy ze sobą. Czyli może być, że w tych stałych związkach są problemy i wy się tu nie możecie dogadać. I co pomaga lub przeszkadza? No przeszkadza, raczej pomaga tutaj to, że wy próbujecie się izolować, nie wchodzić sobie w drogę i kończyć, ktoś chce skończyć z tą trudną energią, tutaj z tą buławianą, tutaj. Tu duża odpowiedzialność, ciężkość, przeciążenie. I ktoś tu chce zakończyć to i się odizolować. Niektórzy chcą może złożyć jakiś wniosek o separację, też tak może być.
Co odchodzi? Dużo kontaktów, dużo seksu odchodzi. Nie wiem, czyli kontakty seksualne mogą odchodzić, dlatego że wy tutaj wchodzicie na energię, no tutaj, tu są miecze pokazane, no to jest jakby no nerwówka. No nie sądzę, żeby w takiej sytuacji dochodziło do jakichś kontaktów, chyba że zmuszanie kogoś. Słońce jest w odwrocie, wy jako lwy w odwrocie. Może być, że tutaj nie ma jasności w jakichś sytuacjach również. Albo kłótliwość też może być, przyspieszenie jakiejś akcji też może być, ale tu jest pokazane, że odchodzą jakieś kontakty. Czyli tu nie ma kontaktów. Może być, że wy będziecie z tego powodu źli na przykład. Że nie będziecie po prostu akceptować takiej sytuacji. Co przychodzi? Przychodzi odejście. Podejmowanie decyzji. Może być, że to będzie podjęcie decyzji poprzez sądy, urzędy, złożenie wniosku do sądu, pozew sądowy, czy jakieś po prostu rozliczanie kogoś, czegoś, ktoś tutaj, ale fakt faktem, że sprawiedliwe podejście, czyli rozliczenie. Może być, że jakaś osoba spod znaku wagi też tutaj będzie miała coś, ale przede wszystkim widzę tutaj sądy, urzędy i rozliczanie z czegoś. Składanie wniosku dopiero. Czyli może być tak, że na razie tutaj ktoś będzie w separacji, ale wyjazd, czyli te trzy karty będą jakby mówić o tym, to też jest karta wyjazdu, że będziecie się odseparowywać od siebie. Nie umiecie się dogadać i będziecie się odseparowywać, będziecie na razie wchodzić jakby w separację albo sądową, złożycie dopiero pozew, albo ogólnie będziecie, ustalicie między sobą, że na razie się oddalacie. Bo tu jest pokazane, że nie możecie, że coś jest przyblokowane, a tu jest pokazane, że tak, że już tak, czyli kiedy to będzie, nie wiem, dokładnie kiedy, w głowie. W głowie chcecie zakończyć związek i pozostać sobie samemu. Samemu na swoim, na własne tutaj, na własnym jakby takim garnuszku, jakby to mówić, czyli niezależni. I teraz jest pokazane, że jak wy się tutaj pokazujecie. Znowu jest ta siła tutaj, która jest z zewnątrz, to jest pokazana przy was. Kłótnie w związku. Kontrola, manipulacja, kłótnie, no lwy tu w odwrocie, brak cierpliwości. Przy was jest energia taka bardzo zaognienie jakiejś sytuacji.
I ta królowa tutaj kielichów jest w odwrocie. Tu jest znowu ta sama energia, czyli wasza, lwy, złe. Nie ma tutaj żadnych odczuć dobrych, jest histeria jakaś, rozchwianie emocjonalne. Ktoś tutaj, czyli tutaj, tu są te kielichy znowu pokazane jako zła ta energia, czyli pokazanie jakby, tu jest takie blokada na sercu, blokada na emocjach. Nie ma tutaj uczuć, są za to kłótnie. Kłótnie, dużo kłótni. Energia też niespełniona, czyli niewyładowana energia seksualna również. Bo tutaj nie można tego rozładować i jest po prostu nawarstwienie się wszelkich takich tutaj tych zapalnych energii, bo jest ta piątka pokazana tutaj. I teraz czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie, że zakończą się te wszystkie trudy i tu będzie podjęcie jakiejś decyzji albo poznacie kogoś nowego. No. Na koniec się pokazuje wejście w jakiś romans. Tutaj wejście w jakiś romans. Możliwe, że poznacie właśnie kogoś. I tu jest ta trójka kielichów, gdzie król mieczy będzie mówił o rozwodach i wy się tu cieszycie z tego powodu, że ktoś się tutaj uwalnia z czegoś. Czyli tak tutaj pokazane jest jakby dla was tu taka sytuacja. I wy tu myślicie, żeby być samemu. No. Żeby być samemu tu sobie. No. Tu się zakończą te kłótnie wszystkie, które po prostu doprowadzały do szału niektórych. I co my tu mamy? Czyli to odosobnienie może być tak, że jeden od drugiego się oddala, gdzieś się wyprowadza, a sprawa idzie do sądu i potem tutaj z konsekwencją jest rozwód, zakończenie tych wszystkich zaognionych sytuacji, tak jak powiedziałam, i jakby lwy świętowały z tego powodu. Czyli ta sytuacja dla Was była rzeczywiście przeciążająca, czy jest przeciążająca, a po prostu no nie ma sensu ciągnąć czegoś, co tutaj się po prostu nie rozwija, bo ósemka monet mówi, że to się nie rozwija, nie ma współpracy, nie idzie do przodu. To jest zatrzymanie jakby współpracy, nie ma. Nie ma. Kontakty też odchodzą do przeszłości, miłościów nie ma żadnych tutaj, miłościów z tą osobą nie ma. Osoby samotne. Osoby samotne może być tak, że jeżeli by poznały jakąś osobę, Czy są po prostu w konflikcie jakimś własnym. Czują się tutaj, że nie umieją podjąć decyzji. A to dopiero tą osobę to poznają tutaj, w tym miejscu jest tu pokazana ta osoba, że tu poznajecie jakąś osobę. Bo wy tu jesteście w takiej energii blokady. Nie wiem dlaczego blokady. Jest tutaj jakaś przeszła rzecz, że ktoś was zranił. Ktoś was tutaj zranił, ktoś wam tutaj przyniósł wiele smutków i wy tu jesteście w tej energii. Może być tak, że pokłóciliście się z kimś, może to być, że to była osoba z trygonu tego bliźnięta, waga, wodnik, ale niekoniecznie. Byliście przyblokowani, jesteście przyblokowani. Nie ma kontaktów z jakąś osobą, może być, bo to jest wasza energia lew, ale przychodzi jakaś decyzja o wyjeździe. Może być tak, że na tym wyjeździe gdzieś poznajecie kogoś. Nie czekacie już dalej, bo to jest karta długiego czekania, długiego czekania na coś i takiego konfliktu wewnętrznego, takiego rozleciania, bo jeżeli tą kartę będę czytać, że to jest wasza karta, no to wy tutaj nie czekacie. Może być też tak, że ta karta będzie mówić o tym, o braku siły, braku panowania nad sytuacją i braku takiej pewności siebie i odwagi. Też może być. I tutaj jest też pokazane. Z zewnątrz przychodzi, może być, że z zewnątrz przychodzi taka energia, też tu taka bezsilność, jeśli chodzi o i te odczucia, czyli tu po prostu jakbyście nie mieli żadnego takiego wsparcia, jeśli chodzi o osoby na przykład. Nie wierzycie w siebie, to jest wiara w odwrocie, nie wierzycie gdzieś w siebie, jesteście samotni, czujecie się samotni, nie wierzycie w siebie, ale przychodzi tutaj jakiś romans. Przychodzi romans. I ten romans może być z jakąś osobą, która jest po rozwodzie. Ta osoba jest po rozwodzie. Może być, że trochę ciężko się będzie z nią dogadać, ale niekoniecznie, bo no tu ta trójka tych kielichów jest pokazane, że jest no jakaś radość jest, jakiś trójkąt jest. Jakaś miłość się tu pokazuje dla was, dla tych osób samotnych. No oczywiście te, co w związkach, to już mówiłam, że tu może się pokazać jakiś romans na horyzoncie, czyli zakończy się wam tamten związek, a tu się pokaże coś nowego. Jeśli chodzi o pracę, to tutaj widzę pracę wyjazdową.
Czekacie na jakąś decyzję, żeby wyjechać na podpisanie jakichś dokumentów, żeby wyjechać do pracy gdzieś, może gdzieś, nie wiem, do innego miasta, za granicę, gdzieś czekacie. Bo tu kończy się wam jakaś praca, kończy się wam jakaś praca i macie przestój. Macie przestój. I energia jest taka niecierpliwości, tutaj brak cierpliwości, brak cierpliwości, brak panowania nad sobą, nad swoimi emocjami. I tu jest też brak panowania nad emocjami pokazany. Ale przychodzi właśnie tutaj jakieś podpisanie umowy, wyjazd i tu jest jakaś korzystna umowa. Jakaś korzystna umowa do podpisania. Tutaj też jest ta trójka, też bym mówiła o jakiejś takiej grupie osób, z którą się możecie tutaj chyba dobrze dogadać. Tylko trzeba będzie tu podpisać jakąś umowę. I wtedy będziecie tu wyjeżdżać gdzieś za granicę gdzieś. Czyli kończyć z jakąś pracą tutaj, w której tutaj się nie widzicie, nie możecie się z kimś dogadać, są jakieś sytuacje, w których po prostu nie panujecie nad tym wszystkim i dlatego tutaj będziecie coś zmieniać. Może być, że niektórzy będą swoją działalność gospodarczą otwierać. Że swoją działalność gospodarczą, chociaż te tutaj, brak tutaj tego, to jest w odwrocie, no. Ale podpisanie umowy też może być, jakaś współpraca z jakąś osobą. Jaka rada? Jaka rada jest dla Was? Król kielichów tutaj się pokazuje. Emocjonalność, romantyczność, entuzjazm. Także tutaj zakochanie się. Nie, nie, to nie jest król, to jest rycerz. Rycerz, zakochanie się. Nie, to nie jest, to jest rycerz. Zakochanie się i a wedding proposal. Czyli tutaj the need to balance emotions and invitation to a social event. Czyli tu po prostu potrzebujesz coś nowego. Czy tu przyjdzie osoba, która cię po prostu wyciągnie z tej trudnej sytuacji? Czyli tu jest pokazane, że nowa miłość rzeczywiście przyjdzie. Przyjdzie nowa miłość. Może być, że nawet i ślub. Może być, że Potrzebujecie właśnie tutaj jakiejś równowagi emocjonalnej i przyjdzie to. Czyli tu jest taka rada, żebyście weszli w to nowe właśnie. Czyli to, co nowe tutaj przyjdzie, cokolwiek by to nie było, czy praca, czy związek, no to to jest dla Was dobre, bo to Was wprowadzi w taką równowagę emocjonalną. To Wam przyniesie radość, przyniesie Wam jakąś taką, taki spokój tutaj, entuzjazm. Jaka jest tutaj jeszcze runa dla Was? Kenaz. Runa Kenaz, gdzie ona jest teraz? Muszę ją zobaczyć. Szóstka Kenaz. Czyli jaka tutaj jest afirmacja? Jestem otwarty na wszystko i wszystkich, ogrzewam ich swoim ciepłem. Czyli tutaj coś nowego. No, otwarty na wszystko i wszystkich, czyli tu trzeba się otworzyć na to nowe, które tu przyjdzie. I tu Wam radzę, żebyście weszli w to nowe. No, czyli tyle. Dla lwów serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje, komentarze i do następnego razu.